Po długim okresie eksploatacji właściciele Skody nie znaleźli szczególnie wrażliwych obszarów, jednak nadal występują niedociągnięcia, wśród nich można wyróżnić. Trzeba się przyzwyczaić do dynamiki przyspieszania auta, ale taka jest cena za mały silnik i mniejsze zużycie paliwa. Z biegiem czasu przyzwyczajasz się do samochodu i wszystko wraca do normy. W modelach z manualną skrzynią biegów występują awarie, szczególnie w nowych samochodach, gdy włączony jest trzeci bieg zamiast pierwszego. Po krótkim docieraniu problem ten znika, słabym punktem samochodu jest izolacja akustyczna. Ponadto zaleca się wymianę go wszędzie, przednie i tylne nadkola, w bagażniku, w drzwiach. Lepiej to zrobić w centrum serwisowym, samodzielne wykonywanie tego rodzaju pracy jest problematyczne. Przyjrzyjmy się teraz bardziej szczegółowo niektórym usterkom, zwłaszcza tym, które występują w samochodach używanych. Silnik Skody Fabii jest dość słaby na autostrady, komfortowa jazda przy prędkościach powyżej 110 km na godzinę jest problematyczna. Na autostradzie pojawiają się problemy przy ostrym wyprzedzaniu, odbiór wciąż nie jest wystarczający. Dobrze, jeśli masz manualną skrzynię biegów, w tym przypadku możesz przełączyć się na niższy bieg, aby wyprzedzić. Nie stanie się to w przypadku maszyn automatycznych. Po 6 miesiącach jazdy czeka Cię wymiana paska wraz z napinaczem i układem rolek prowadzących. Z przebiegiem 150 do 170 tysięcy kilometrów możliwe jest rozciągnięcie łańcucha rozrządu, co będzie sygnalizowane stukaniem podczas pracy silnika w przedniej części, gdy nastąpi gwałtowna zmiana gazu. Najlepiej wymienić go jako komplet obejmujący obydwa koła zębate. Producent nie ogranicza przepisów dotyczących wymiany, jednostka może przejechać zarówno 40 tysięcy kilometrów, jak i 200 tysięcy kilometrów. Często ulegają awarii po 100 tysiącach kilometrów. Kompensatory hydrauliczne, których jest 8 zainstalowanych na silniku. Wymiana wymaga demontażu niemal całej elektrowni, dlatego pracę tę należy zlecić zaufanemu serwisowi. Pierwszą rzeczą do wymiany są stabilizatory. Bezpieczeństwo podwozia zależy od stylu jazdy i warunków pracy. Ogólnie rzecz biorąc, nie ma żadnych skarg na podworze, wszystko przebiega do 150 do 170 tysięcy kilometrów. Przy tym przebiegu do wymiany również końcówki układu kierowniczego, co będzie przypominać o konieczności wymiany charakterystycznym pukaniem. Przebieg to nieco ponad 100 tysięcy kilometrów. Łożyska kół będą wymagały wymiany. Dużym plusem w działaniu jest to, że nie trzeba zamawiać części, prawie wszystko jest dostępne w sklepach. Dlatego okres naprawy jest znacznie skrócony. Pojawiły się także skargi dotyczące sprzętu elektrycznego. Pierwszą oznaką awarii sprzętu jest nieprawidłowe działanie podnośników szyb. Dzieje się tak dlatego, że przyciski nie są przylutowane zbyt pewnie i kontakt zostaje utracony. Problem rozwiązuje się poprzez ponowne przylutowanie przycisków, co możesz wykonać samodzielnie, jeśli masz niezbędne umiejętności.
Jednostka sterująca pracą pieca, która steruje działaniem przepustnicy, często zawodzi. Niektórzy użytkownicy doświadczyli problemów z silnikiem pieca już w drugim roku eksploatacji. Samochody koncernu Skoda sprawdziły się ogólnie pozytywnie. Ci, którzy kupili Fabię trzeciej generacji, nawet po 2-3 latach eksploatacji, nie zamierzają jej zmieniać. Dużymi zaletami są niskie zużycie paliwa i niezawodność elektrowni. Ponadto silniki niezawodnie uruchamiają się w temperaturach minus 30 stopni Celsjusza. Koszty eksploatacji są budżetowe, konstrukcja samochodu jest prosta, większość części podwozia można wymieniać niezależnie. Oczywiście trzeba się przyzwyczaić, że silnik nie jest specjalnie żwawy, a hamulce nie działają zbyt dobrze. Ale już w drugim roku eksploatacji kierowca całkowicie przyzwyczają się do samochodu i zaczyna pewnie z niego korzystać. Możesz wypożyczyć samochód, będzie to bardzo niezawodny pomocnik dla twojej rodziny. W razie potrzeby tylny rząd siedzeń składa się, tworząc bardzo przestronny bagażnik. Samochód czuje się pewnie na drogach gruntowych, prześwit wystarczający do jazdy po polach i lasach.